Gang markowski był jedną z najdłużej rozpracowywanych grup przestępczych w Polsce. Wielokrotnie był rozbijany przez policję, a jego liderzy ginęli w gangsterskich porachunkach. Jednak za każdym razem gang odbudowywał się i zajmował się coraz to nowszymi przestępstwami. Najprawdopodobniej to właśnie grupa spod Warszawy stała za serią napadów na kantorowców w Stalowej Woli oraz okolicy. Podczas jednej z takich akcji zimą 2001 roku ginie Marek Jasica. Wracał z pieniędzmi z wymiany waluty. O szczegółach tego morderstwa oraz innych napadach grupy markowskiej dowiesz się z nowego odcinka Paragrafu Zbrodni pod tytułem Śmierć za 40 zł. Premiera na moim kanale wochal 997 w czwartek 3 października o godzinie 20. Zapraszam.